Hejka, tu Blade, super, że jesteście, Zapra- zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zaprezentuję po raz kolejny ten komputer stacjonarny z płytą procesor tysiąc dwa z płytą główną marki Gigabyte G K osiem M pięć N G F dziewięć. Tym razem po wymianie procesora. Ze względu na to, że był wcześniej był procesor A M D, A M D Sempron trzy tysiące plus sześćdziesięcioczterobitowy, socket dziewięćset trzydzieści dziewięć był słaby, słaby, ba, słaby, słaby procesor był, więc postanowiłem wymienić procesor na A M D Athlon sześćdziesiąt cztery X dwa cztery tysiące sześćset plus. Na ten, to bo, bo A M D Sempron trzy tysiące plus był jednordzeniowy i jednowątkowy. I, a teraz, a teraz wymienię proszę na, na dwurdzeniowy i dwuwątkowy A M D Athlon sześćdziesiąt cztery X dwa cztery tysiące sześćset plus, który właśnie kupiłem na Allegro za dwieście złotych. Został, został Poczty Polskiej do sklepu Żabki za, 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 za darmo. To więc tak, YouTube niestety gorzej działał ze względu na procesor A M D Sempron trzy tysiące plus, ale za to trochę, le-, tu trochę lepiej działa YouTube, a reszta gier też dobrze działa, nic, jeśli chodzi o gry, to nic się nie zmieniło. Niestety nic się nie zmieniło. I, to, i a z Flatoutem jeden niestety jest problem. Gra się, y, Flatout jeden się zawiesza. A, a na przykład Flatout dwa to, to, to też do, to, to, to też działa w końcu, a Flatout jeden niestety y, zawiesza się po wymianie, po wymianie procesora. No dobra. Dobra, to teraz pokażę wam po wymianie. Wyłącza, włączamy monitor, głośniki. I teraz włączamy komputer. Energię. O, widzicie? Tu jest napis A M D Athlon sześćdziesiąt cztery Dual Core. Wyłączamy automatycznie restartowanie komputera Windows X P. Restartowanie komputera po blue screenie. Bo jeszcze wtedy wcześniej był przed, wymi-, przed, wymianą, przed wymianą procesora blue screeny były pod, podczas grania w gry. Na przykład Fall Racing dwa, Syrenka Racer, Flatout dwa, Need for Russia, Greatest Stats from C C C P, Maluch Racer dwa.
I to chyba wszystko. Jeśli chodzi o gry, co, co te wymieniłem te gry, co wtedy Blue Screen się pokazywał. Na początek sprawdzimy powie-, powiadomienia, głośność. Sprawdźmy na początek to po, po uruchomieniu komput-, komputera stacjonarnego. I nie tylko komputer stacjonarny, ale laptopów także. Wejdźmy w mój komputer. Sprawdźmy. Yy, wolne miejsce jest osiemdziesiąt przecinek osiem gigabajta. Cały czas. Znaczy nie cały czas. Dobra, teraz wej-, we-, klikamy, klikamy przycisk, prawym przyciskiem myszy mój komputer, wejdźmy w właściwości. No i widzicie? Procesor się zmienił. Tu jest na... Wcześniej był napis A M D Sempron trzy tysiące plus jeden przecinek trzydzieści jeden gigaherca, czy tam jeden przecinek trzy, tak, jeden przecinek sześćdziesiąt gigaherca. Teraz jest zmieniony na A M D Athlon sześćdziesiąt cztery X dwa Dual Core, procesor cztery tysiące sześćset plus. dwa przecinek czterdzieści gigaherca co, y, teraz jest. Zobaczmy sprzęt, menedżer urządzeń. Teraz klikamy procesory. O, widzicie? Tu są dwa rdzenie i dwa wątki nawet. Dwurdzeniowy i dwu-, dwuwątkowy procesor teraz w końcu jest. Zamykamy. Menedżer zadań. Procesy. A nie, wydajność. Tutaj mamy użycie procesora. zero procent teraz jest. Zamykamy. A teraz wejdźmy na początek przeglądar. Najpierw <clears throat> Mypal. <clears throat> Poczekamy. <clears throat> O, już. Wejdźmy w YouTube. Wejdźmy w No Copyright Sound. Oczywiście Alex Screendo. I oczywiście przerwę na reklamę. No. Wejdźmy w pełny ekran. Napisy włączamy, sprawdźmy. Zobaczmy, bo tutaj wejdźmy tu.
trzysta sześćdziesiąt p na sześćdziesiąt F P S. Niestety, niestety gorzej działa YouTube. Lep, gorzej działa niestety na tej przeglądarce internetowej Mypal. Zamykamy pełny ekran. Jeszcze, jeszcze raz sprawdźmy czterysta osiemdziesiąt p. czterysta osiem. Teraz to już trochę lepiej działa. Zamykamy przeglądarkę. A teraz wejdźmy w Mozilla Firefox. Nie ustawiamy żadnej przy-, domyślnej przeglądarki. Wejdźmy w YouTube teraz. Niech będzie YouTube Home. Poczekamy, aż się załaduje wszystko. Te, ta cała strona internetowa YouTube na tym Firefoxie. To teraz wejdźmy jeszcze raz ten sam filmik. I jak zwykle, czekajcie chwilę. Może nie będzie żadnych reklam w YouTube, na tym YouTube. Może, może jednak be...
I fell and lost to the war.
A jednak nie ma.
Shot me dead. I was lost and said to the voices in my head, I'm gonna get up again.
Włączamy napis.
Up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up.
A w, na tym przeglądarce Mozilla Firefox YouTube lepiej działa, le, le, do, bardzo dobrze schodzi w końcu YouTube. Tylko że Full H D nie mogę wejść, bo niestety obraz się w ogóle nie rusza, w ogóle się nie rusza obraz, tak samo jak i tak samo jak na prze-, tak samo jak na przegląd-, tak jak po przeglądarce internetowej Mypal.
Dobra, zamykamy. No dobra. To teraz wymieniamy te gry, na, na, jak przetestowałem. Fodrancik dwa dobrze działa. Doskonale. Karuna dwa D też doskonale działa, chodzi. Teraz mają to z Forever. Czeski Rajd się nie, nic się nie zmienił. Flatout niestety się popsuł, bo zawiesza się. Syrenka Race to też nic się nie zmienił, czyli dobrze działa. Need for Russia, Great Salson C C P, Maluch Racer dwa też, też chodzi. Flatout dwa. I coś jeszcze. I, Malu, i Maluch Racer jeden. To wszystkie gry, które wymieniałem. Tylko ten jeden, tylko cały jeden, jeden cały Flatout jeden się popsuł. Zawiesza się po wymianie procesora. Reszta wszystko działa jak, jak należy. Dobra. Zanim wyłączę komputer, wejdę w mój komputer. Nic się nie zmieniło. Sprawdzimy jeszcze powiadomienia. I jeszcze głośno trzeba sprawdzić. Działa wszystko, to dobra. To na dzisiaj tyle. Wyłączamy teraz komputer. To jest Windows. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Wyłą- komputer się jeszcze się wyłączy. Wyłączamy głośniki. Poczekam na napis Monitor going to sleep na monitorze. Monitor going to sleep. Dobra, wyłączamy monitor. I jakby jeszcze lepiej YouTube, jeszcze lepiej YouTube działał, to bym zmienił jeszcze na, wymienił jeszcze na A M D Opteron sto siedemdziesiąt albo na lepiej na sto osiemdziesiąt pięć procesor. To by jeszcze lepiej YouTube działał, tak samo jak i, tak jak na, tak, i tak samo ta, to, na Firefoxie, jak i na Mypalu. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeśli podoba wam się ten filmik o, o moim komputerze stacjonarnym marki Gigabyte G K osiem pięć G F dziewięć po wymianie procesora, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, pa pa!